Festiwal Jeździecki Baborówko już na stałe zagościł na mapie polskiego WKKW. Opowiedz trochę o historii tego wydarzenia, o tym, jak przygotowujesz i jakie są Twoje plany.
Historia jest dość długa, ponieważ ponad 10 lat organizujemy tu zawody. Po raz pierwszy WKKW zagościło w 2005 roku. Na pewno za sprawą mojego szwagra, Pawła Warszawskiego, który pomagał nam zdecydowanie w przygotowaniu pierwszych przeszkód na krosie. Wyglądało to czasami na pewno bardzo trudno i te początki były dla nas ogromnym wyzwaniem. Tak z roku na rok chcieliśmy robić po prostu imprezy WKKW. Zaczęliśmy to rozwijać i po raz pierwszy w 2008 roku zorganizowaliśmy imprezę ogólnopolską, a w 2009 międzynarodowe zawody w WKKW. I tak jakoś to się toczy. Rozwijamy się z roku na rok i mamy nadzieję, że zawodnicy będą chcieli do nas przyjeżdżać i będą też częścią tej imprezy, która z roku na rok się rozwija.
Coraz więcej publiczności, coraz więcej zawodników i jak widać za nami coraz więcej sponsorów. Jak udaje Ci się pozyskać partnerów tak dużego przedsięwzięcia?
Każdy sobie zdaje doskonale z tego sprawę, że takie przedsięwzięcie jest organizowane właśnie dzięki zaangażowaniu wielu partnerów i sponsorów. Firma Kuhn Maszyny Rolnicze i firma Stejko S.A. są z nami od ponad 5 lat. To są naprawdę nasi stali partnerzy i to właśnie dzięki nim ta impreza co roku ma szansę się odbyć i możemy gościć zawodników, gości i publiczność całej Polski, a nawet z zagranicy.
A jakie plany w perspektywie powiedzmy 5-10 lat, jeżeli chodzi o Festiwal Jeździecki Baborówko?
Przyjęliśmy zasadę, że staramy się rozwijać to małymi krokami. Nie rzucamy się na ogromne imprezy i okazało się, że robimy imprezę międzynarodowych dwóch gwiazdek, no więc przyszedł czas na kolejny krok, na kolejny wielki, wielki krok naprzód i w przyszłym roku zgłosiliśmy właśnie imprezę rangi trzech gwiazdek.
Życzę, żeby się udała, ale przede wszystkim życzę Ci, żeby za te parę lat tu 4 gwiazdki się odbyły.
<laughs> Może to jest tak odległa przyszłość, o której nie myślimy. Pewnie bliżej w perspektywie będziemy myśleć o pozyskaniu tutaj imprezy rangi Mistrzostw Europy. No myślę, że jest w zasięgu wzroku i w zasięgu naszych możliwości.
Super, w takim razie powodzenia. Jeszcze raz gratulacje i do zobaczenia za rok.
Dziękuję bardzo i zapraszamy za rok.